Jestem coraz bliżej do końca. Oczywiście tutaj bajzel zostanie, bo to nie ma szans, żeby wykończyć. Jest praktycznie ostatni etap kuchni. Yy, tutaj, że blat ma standardowo sześćdziesiąt centymetrów, czyli tyle. Ja musiałem tutaj coś wymyślić. Yy, oczywiście, że blat dębowy ma swoją cenę, yy, bo to nie ma co tam oszukiwać. Yy, to trzeba się po prostu nakombinować, bo nie stać mnie, żeby tutaj yy, dokupić drugi i sobie ciąć paseczek, a cały blat zostanie. Z tych resztek, co tu na przykład wycinałem, yy, tutaj z, yy, miejsce na zlew, no to jest tutaj mniej więcej ten kawałek, ale on już jest odchudzony. Zawiozłem, najpierw pomierzyłem, zawiozłem na piłę do Obi, żeby mi wyrównali, żeby było tak i to tak jak fabryka yy, sobie ucięła, żeby były idealne krawędzie. Yy, tam, no i co? I mam paski dorobione. Paski muszą być takie jak tutaj grubość tych klepek, bo to też z klepek jest sklejone. I trzeba pomierzyć, wymyślić tutaj tak, żeby była jakaś fa- taka faktura bardzo podobna do oryginału. Proszę bardzo, tutaj mamy, tutaj mamy już przygotowane paski, to trzeba przymierzyć, żeby kolorami pasowało, żeby łączenia też fajnie wyglądały. No i w ten oto sposób już tam widać prawie jak oryginał jest. Jeszcze końcówkę muszę tutaj znaleźć odpowiednią i, i będzie, będzie po prostu jak oryginał. No, tam też wydłużałem, tam już nie chcę się biec, pokazywać, ale patent jest taki. Licujemy, czyli przykładamy na równo jakąś deską, czym, czymś tam. Bierzemy to, kleimy, licujemy i tutaj, żeby tak było idealnie, może być troszeczkę wyżej, bo to i tak tak blat będzie szlifowany. Nawierca się tutaj otwory poszczególne i się wkręca. Będą dziury, to jest racja, ale później się robi masę drzewną, tak samo jak tutaj przy podłodze. Ta sama zasada, tak to co wtedy tą maziugę kupowałem na szpachlowanie podłogi. Zaszpachlowuje się. Jak wyschnie, to się przeciera i wtedy wychodzi w ten sposób. No, także, że po prostu, no wiadomo, że jest łączenie, ale generalnie jest w kolorze drzewa i jest jak oryginał. Tam powinno być jeszcze lepiej, bo tam będą one do siebie równolegle iść, te, te, te klepki, więc będzie wyglądało jak oryginał. Już nawet wygląda, kurczę, bardzo podobnie i że ranty są cięte na pile wielkoformatowej, one są równe. Później, kurde, masa i jedziemy. Jak już sobie to wszystko ładnie dokręcę. No i na wieczór powinno być gotowe. Tu później obcinka, cyk, na końcu. Yy,